No przede wszystkim od siebie się dużo spodziewamy, jak na każdym meczu. Na pewno przeciwnika patrzymy, ale przede wszystkim patrzymy na siebie i chcemy, chcemy, abyśmy grali w każdym meczu pod nasze dyktando. Bierzemy pod uwagę to, jak będą grali, ale to czy, czy mają dobrych, czy złych zawodników, wiadomo jakich mają, to, to nie ma nad czym się zastanawiać. Tak jak mówiłem, to jest mecz jak każdy inny. Czy byśmy grali tutaj z ostatnią Koroną, czy, czy z pierwszą Wisłą, teraz gramy z Legią, więc do każdego meczu trzeba podejść tak samo serio, bo zawsze gramy o trzy punkty, bez względu na to, kto to, kto to jest.